Dzień dobry. Cieszę się, że mogę Państwa powitać w pierwszym wirtualnym salonie edukacyjnym Campus France E-Campus do Francji. Współpraca uniwersytecka jest obecnie jedną z najbardziej prężnych dziedzin partnerstwa francusko-polskiego. Prócz studentów uczestniczących w programie Erasmus, ponad 2800 studentów z Polski studiuje na francuskich uczelniach. Francja zajmuje trzecie miejsce wśród państw z całego świata, w których Polacy podejmują studia. Ten wirtualny salon kładzie akcent na znakomity poziom i wysoką jakość francuskich szkół wyższych oraz programów studiów, które one proponują. Pokazuje również możliwości rozwoju zawodowego po ukończeniu francusko-polskich studiów w Polsce w ramach jednego z istniejących podwójnych dyplomów. Warto podkreślić, że w Polsce działa ponad 1400 przedsiębiorstw z kapitałem francuskim i że do chwili obecnej firmy te utworzyły ponad 200 tysięcy miejsc pracy. Mam nadzieję, że ten wirtualny salon zachęci Państwa do związania swojej zawodowej przyszłości z Francją, a studia na francuskiej uczelni stanowić będą pierwszy krok na tej drodze. Życzę Państwu udanej wizyty w wirtualnym salonie edukacyjnym E-Campus do Francji i dziękuję za uwagę.